Niestety, tak jak to bywa z tymi pierwszymi miłościami, moje serce zostało złamane. Gdzieś tak po roku mój związek zakończył się w taki dosyć dramatyczny sposób i pamiętam, jak bardzo byłem przepełniony takimi emocjami, które bardzo chciałem przelać na piosenki. Nigdy wcześniej nie komponowałem samodzielnie i wtedy spróbowałem zrobić to pierwszy raz i napisałem piosenkę The Hill. Fortepian jest dla mnie najważniejszym instrumentem w moich kompozycjach. Zawsze na nim piszę swoje piosenki i obudowuję moje historie, więc bez tego instrumentu na pewno byłoby mi ciężko tworzyć.
Więc to jest dla mnie najważniejszy instrument. Ja z tego instrumentu wychodzę. To jest instrument, na którym najlepiej umiem grać. No, kiedyś się nauczę może na jakiejś gitarze, ale fortepian to jest u mnie numer jeden i tak zawsze będzie.
We live with adventure, love in the summer, follow the sun till night.
Ja po prostu poszedłem na Akademię Muzyczną, ponieważ zależało mi, żeby nauczyć się czegoś, być bardziej profesjonalnym, zawodowym i dużo się nauczyłem, ale też dużo się dowiedziałem, że tak naprawdę ta nauka się nigdy nie kończy i dla mnie, ja się nauczyłem przede wszystkim profesjonalizmu i ciężkiej pracy.
Może kiedyś stanę na twej drodze, może kiedyś wstrzymam czas.